Jestem w trakcie skuwania tynków. To tutaj wszystko do skucia. Momentami trzyma się mocniej, ale większość jakoś odchodzi. Z tej strony ten kawałek i z tej strony największy kawałek tynku, jaki znajduje się na budynku. Trzeba to skuć po prostu, żeby styropian nam potem razem z tynkiem nie odpadł. Tutaj już jest skute. No i zacząłem też murować okienko. Tak to wygląda. Tutaj rozłożone rusztowanie. Maszyna sprawdza się znakomicie. Jakbym miał to ręcznie docinać, no to by była masakra. A tak to elegancko, wszystko sprawnie, szybko idzie i jestem bardzo zadowolony. Jeszcze jedna warstwa bloczków pójdzie nad prożę, na którym będzie osadzona belka od piętra. Zresztą zobaczycie sami. Będzie picabello. Ale praca to nie wszystko, tak więc zakupiłem grilla. Ten mój się trochę już wysłużył. Jest nadal dobry, aczkolwiek chciałem mieć takiego, takie palenisko, że można było sobie na legalu zrobić ognisko na działeczce, ponieważ to jest grill mimo wszystko, a więc można nim palić też normalnymi, normalnym drewnem. Za chwilkę rozłożę i zobaczymy, co to jest takiego. Grill skończony, złożony.
Tu będzie okienko, osiemdziesiątka. Większego nie ma sensu, ponieważ bardzo duże okno będzie w kuchni, więc będzie wystarczająco doświetlone pomieszczenie. Palmy posadzone do gruntu i w tym miejscu tutaj będą schody. Zacząłem już wylewkę jednego fundamentu pod murek, no a drugi czeka jeszcze.